Twoja podświadomość również kontroluje twój oddech, twoje bicie serca, twoje trawienie i wszystkie procesy wewnętrzne odpowiedzialne za cały układ nerwowy, za twoją odporność, za układ limfatyczny, za układ trawienny i wszystkie procesy, które zachodzą w twoim organizmie, kontroluje podświadomość, ponieważ gdybyś miała robić to świadomie i co chwilę mówić, dobra, teraz jem, więc proszę cię, mój żołądku, zacznij trawić, to traciłabyś na to po pierwsze dużo, dużo czasu, wydając co chwilę komendy, musiałabyś być na tym skupiona i nie zajęłabyś się rzeczami, które są akurat w twojej rzeczywistości, które widzisz na zewnątrz. Więc ciągle musiałabyś poświęcać czas na to, by co chwilę regulować stan twojego organizmu. Jeżeli podwyższyłaby ci się temperatura, musiałabyś co chwilę dawać komendę i sprawdzać, analizować, czy jest ona na odpowiednim poziomie. A to wszystko robi za ciebie podświadomość. Ty idziesz do kuchni, nalewasz sobie wodę, ona zajmuje się całym procesem trawienia tej wody, wydobywania z niej substancji, które są dla ciebie potrzebne i tak dalej. Więc widzisz, jak ważna jest współpraca pomiędzy świadomością a podświadomością, bo ty świadomie decydujesz, co do siebie wrzucisz. Ty świadomie decydujesz, co weźmiesz do swoich ust. Natomiast na, w oparciu o to, co ty świadomie zdecydowałaś, by stało się częścią twojego życia, podświadomość przerabia to w miarę swoich możliwości i swoich zasobów, swoich darów, swoich funkcji w taki sposób, by służyło ci to najmocniej i najkorzystniej dla twojego życia. I tak samo będzie w postępowaniu z wszystkimi reakcjami, które masz. Twoja podświadomość zawsze będzie chciała dla ciebie jak najlepiej, natomiast jeżeli ty nie dajesz jej dobrych wzorców, jeżeli nie uczysz jej dobrych strategii, to ona będzie korzystała z tych, które obserwowała poprzez swoje życie lub będzie korzystała z tych, które były jednym z pierwszych wzorców w oparciu o doświadczenia, które przeżywała. Jeżeli natomiast pojawi się w nowym doświadczeniu, takim, które jeszcze nie było, to być może zacznie panikować, być może wtedy pojawi się w tobie lęk i strach, być może pojawi się pewnego rodzaju panika, być może pojawi się jakiś instynktowny odruch typu ucieczka, może jakiś paraliż, ponieważ twoja podświadomość nie zna w tym momencie żadnego wzorca, dlatego panikuje, dlatego pojawiają się takie stany, byś ty świadomie mogła przejąć interwencję i pokazała, co jest najlepsze w danym momencie do zrobienia. Podświadomość też reaguje na zewnętrzne bodźce i wyzwania za pomocą emocji, czyli jakby emocje, które w tobie powstają, mają za zadanie popychać cię do działania, więc jeżeli odczuwasz strach w jakiejś sytuacji, to bardzo często ten strach powoduje, że zaczyna krążyć w twoim ciele szybciej krew, serce szybciej bije, zaczynasz oddychać głębiej, więc jesteś jakby skłonna do bardziej intensywnego i wytężonego wysiłku, co powoduje, że Jakby twój organizm wchodzi na wyższe obroty i jesteś w stanie czasami o te kilka sekund w przypadku strategii przetrwania uciec na przykład przed jakimś drapieżnym stworzeniem. Ale jeżeli te emocje, które będą zapisane w podświadomości, nie będą adekwatne do sytuacji, w której się znajdujesz, to często mogą być dla ciebie sabotujące. To znaczy reakcje emocjonalne, które zostały w tobie zapisane, mogą powodować, że na jakąś określoną okoliczność, zdarzenie, nie masz wzorca, w którym mogłabyś zachować się w sposób, który pozwoli ci osiągnąć to, co chcesz. Więc reaguje bardzo emocjonalnie i te emocje mogą cię paraliżować. Mogą sprawiać, że tracisz nagle grunt pod nogami. I podświadomość, z uwagi na to, że poruszyliśmy, poruszyliśmy kwestię emocji, również pełni taką funkcję. Jest odpowiedzialna za odczuwanie, więc wszystkie emocje, wszystkie uczucia, które pojawiają się w tobie, są działaniem podświadomości. Wiele z nich jest bardzo, bardzo przydatnych, ponieważ są pomocne w realizowaniu ci celów, w zmaganiu się z przeszkodami, trudnościami i tak dalej. Pomyśl, co by było, gdybyś nie odczuwała na przykład w pewnych momentach inspiracji, albo nie odczuwałabyś gniewu, albo nie odczuwałabyś strachu, albo nie odczuwałabyś entuzjazmu, albo nie odczuwałabyś pasji, albo nie odczuwałabyś radości, albo nie odczuwałabyś takiej głębokiej miłości. To o ile puste nie byłyby two- byłoby twoje życie. Bo emocje też sprawiają, że uświadamiamy sobie lepiej, co jest dla nas w danym momencie najważniejsze, co jest najważniejsze dla naszego życia, więc często podświadomość w oparciu o emocje, które powstają w twoim ciele, jakby kondensuje wszystko to, co ona przeanalizowała i uznaje za ważne dla ciebie w danym momencie twojego życia. Daje ci jakby wiadomość, na czym powinnaś się skupić właśnie teraz. Co według niej, co nie oznacza, że zawsze będzie to dobre. W wielu przypadkach może być, jeżeli masz dobre strategie podświadome i pamiętając o tym, że podświadomość ma również pozytywną intencję i zawsze chce dla ciebie jak najlepiej, to w wielu przypadkach jej informacja może być dobra, a czasami może być po prostu niepotrzebna. Ona, analizując wiele rozwiązań w twoim życiu w oparciu o twoje doświadczenia i to, co zauważyła w otoczeniu, daje ci konkretny sygnał, że powinnaś poświęcić uwagę teraz na dany temat. A często ludzie to, co robią i przez to tracą kontakt ze swoją podświadomością, to wypierają swoje emocje, ponieważ nie rozumieją ich funkcji.
A jeżeli emocje pochodzą od podświadomości, a podświadomość z założenia ma dla nas pozytywną intencję, to emocje same w sobie powinny nieść dla nas jakąś wiadomość. Powinny być dobre. I zazwyczaj takie są. Więc jeżeli pojawiają się w tobie jakieś emocje, to jest to jeden ze sposobów, by zacząć, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, bądź jeżeli tego nie masz, a mówię tutaj o dobrej relacji z twoją podświadomością, to powinnaś bardziej przyglądać się temu, co czujesz, być bardziej świadoma i obserwować, będąc w tu i teraz, jakie emocje się w tobie pojawiają, jakie uczucia i co chcą ci zakomunikować. Podświadomość dąży do tego, byś dobrze się czuła i bardzo często próbuje też unikać bólu, ale też również wysiłku i wszelkiego zmagania z trudnościami. Po prostu by w każdej chwili dobrze się czuć. Po prostu podświadomość nie zawsze może dostrzegać fakt, że jakiś konkretny wysiłek ma cię do czegoś też przybliżyć. Przykładowo, jeżeli ćwiczysz fizycznie i chcesz przełamać jakieś swoje progi, to wtedy swoją wolą zaczynasz walczyć i skupiać się na rzeczy, którą chcesz zrealizować. Twoja podświadomość często będzie chciała, żebyś przestała, jeżeli poczuje ból. I to jest jej funkcja obronna. To jest dobry mechanizm, którego zadaniem jest sprawić, byś po prostu zawsze dobrze się czuła. Jednak istnieje w nim pewnego rodzaju pułapka, ponieważ czasami poprzez to, że twoja podświadomość chce się czuć cały czas dobrze, ty unikasz rozwoju i pozostajesz w tak zwanej strefie komfortu, w strefie, która jest zbyt wygodna dla ciebie. I jakby nie rozciągasz swoich emocji, nie rozciągasz swoich doświadczeń, ponieważ chcesz zostać w tym, co jest znane, ponieważ unikasz wszelkiego rodzaju negatywnych z pozoru doświadczeń, bądź też ciężkich doświadczeń. Nie mówię tutaj o ciężkich, jakichś traumatycznych, mocnych przeżyciach, mówię tutaj o doświadczeniach, które powodują, że się rozwijasz. I świetnym zobrazowaniem tego jest cytat, który mam na komputerze. I brzmi on: jeżeli coś nie stanowi dla ciebie wyzwania, to cię nie zmienia. Jeżeli coś nie stanowi dla ciebie wyzwania, to cię nie zmienia. Więc jeżeli twoja podświadomość będzie chciała czuć cały czas się dobrze i ty będziesz podążała za tym, to możesz spojrzeć na swoje życie i zobaczyć, że na przykład nieustannie lubisz robić rzeczy, które w żaden sposób nie poszerzają twojej strefy komfortu. Możesz nieustannie siedzieć w domu, oglądać telewizję, nie robić nic nowego, nic, co by powodowało pewnego rodzaju zmieszanie i emocje, które będą ci pokazywały, że właśnie robisz coś nowego, że właśnie się rozwijasz. I bardzo często właśnie taka jest rola podświadomości. Jeżeli robisz, chcesz zrobić nowe rzeczy, to emocje, które się pojawiają w tobie, czyli na przykład strach, lęk, niepokój, są spowodowane tym, że ono daje ci sygnał, byś miał świadomość tego, że robisz właśnie nową rzecz.
I skoro robisz nową rzecz, to nowa rzecz zaburza jakby istniejący system, a jeżeli ten system powoduje, że czujesz się dobrze, komfortowo, bezpiecznie, to podświadomość czuje się zagrożona i jakby pyta ciebie, czy jest to dobry wybór. I jeżeli ty świadomie jakby skupisz się na tym uczuciu, nie będziesz wypierała swoich lęków, strachów, niepewności i wszystkich emocji, które się w tobie pojawią, natomiast zaakceptujesz je i powiesz, tak, to jest dla mnie dobre, chcę to zrobić, ponieważ wiem, że to zmieni moje życie, jakkolwiek niekomfortowo teraz się z tym czuję, to wiem, że jeżeli to zrobię, to to poprawi moje życie. I w tym przypadku u mnie było tak, gdy na przykład miałem podchodzić do kobiet na ulicy, które mi się podobały. Mimo tego, iż paraliżował mnie lęk i strach, to wiedziałem, że jest to dla mnie dobre. Wiedziałem, że moja podświadomość robi to, ponieważ jest to nowe, ponieważ też wiąże się to z pierwotnym lękiem, który jest utożsamiony z przetrwaniem, bo często gdy w czasach jaskiniowców mężczyzna podchodził do innej kobiety, to był narażony na ataki innych samców, którzy na przykład już byli partnerami seksualnymi tej kobiety. Więc broniła cię przed tego typu reakcjami. Dzisiaj jest to raczej irracjonalny strach, mimo tego podświadomość ma w tym jakąś pozytywną intencję, chce cię obronić przed czymś. Więc ona wysyła emocje, a ty decydujesz, czy to, co robisz w swoim życiu, jest dla ciebie dobre, czy też nie. Świadomie podejmujesz taką decyzję. Więc zawsze, gdy pojawia się w tobie jakaś emocja, to wtedy twoja podświadomość ma dla ciebie jakiś komunikat. Zawsze, gdy wykonujesz jakieś czynności automatycznie,